Ćwiczenie 12. Wdzięczność. Wersja druga. Usiądź wygodnie w pozycji medytacyjnej. Zadbaj o to, aby kręgosłup był wyprostowany, a ręce swobodnie opadały, opierając się na udach lub kolanach. Zamknij oczy. Utrzymując wyprostowany kręgosłup, pozwól ciału rozluźnić się, zrelaksować, puścić zbędne napięcia na tyle, na ile jest to możliwe dla ciebie w tej chwili. A teraz skieruj uwagę na oddech. Nie kontroluj oddechu. Nie wpływaj na jego tempo, głębokość. Pozwól mu po prostu być takim, jakim jest w danym momencie. Obejmuj świadomością całość oddechu. Bądź chwila po chwili z każdym wdechem i z każdym wydechem. A teraz przywołaj w pamięci 5 rzeczy czy zdarzeń, sytuacji, za które możesz być wdzięczny, których doświadczyłeś w ostatnim tygodniu. Mogą być one związane z relacjami z ludźmi, z twoimi bliskimi, z tym, że ci konkretni ludzie po prostu są. Są w twoim życiu, że coś zrobili, robią dla ciebie, ze zdarzeniami, które miały miejsce, z czymś wyjątkowym lub codziennym, oczywistym, tak oczywistym, że być może nawet tego nie dostrzegasz, jak to, że masz gdzie mieszkać, masz co jeść, masz co pić.
Przywołując tych 5 rzeczy, zdarzeń, sytuacji, bądź otwarty na uczucie wdzięczności, na doznania, które wdzięczności towarzyszą, które pojawiają się wraz z nim w ciele. Niczego nie wymuszaj, nie oczekuj, jedynie pozostań otwarty, uważny na to, co dzieje się w ciele wraz z pojawiającą się wdzięcznością. Nie myśl o tym uczuciu, tylko doznawaj go. Gdy wdzięczność pojawi się, pozwól jej być, wzrastać i gdy poczujesz gotowość, przejdź do kolejnego z 5 powodów do wdzięczności z ostatniego tygodnia. Za chwilę usłyszysz dźwięk misy. Gdy wybrzmi, jeśli chcesz, zakończ praktykę lub jeśli wolisz, kontynuuj ją.